Jest schludną gospodynią. Usuwam wodę, usuwam wodę. To jest, to zostaje między nami, rozumiemy się? <clears throat> A!
I don't think we have any. God.
I'm so sorry. I didn't mean it. I drank too much. I'm so sorry. I will stay sober now. I need. A nie!
Oh my
<laughs> Oh my God, nie! Uwaga. Ty, jakie mam. Co tu się stało? Wyglądam jak Luna, jak. Co jest? Co jest? Ja tak Ty, co to jest? Ja łysieję? Nie, no, co się dzieje? Nie, może to światło, czekaj. Nie, no nie wytrzymam, Dawid, z tymi kotami. Nie, oddajemy je, nie obchodzi mnie to. Ile można?
A co ci zrobiły?
No bo mi się tutaj krząta Luna, wszystko mi zjeść. Nie. Nie ma. <laughs> Cztery bardzo pracowite osoby w tym kadrze. I wiesz, podaję mi koszulkę do podpisania i tak myślałam, bo wiesz, piszę nieuczesana, ale potem sobie myślę, a jakby takie Edwarda mu napisać, ale widziałam, że tam miał, wiesz, tam jedną, drugą, trzecią jakąś tam, wiesz, osobę, to tam nie będę mu koszulki psuła przecież, nie?
Ta muzyczka fajna. O! Ty łóżko może zarwać, a moje żebro!
Noska? Nie, Jezu. Wiecie, że jak mówicie, to wam nos się jakby, no mi przynajmniej nos, tak? Jak ja coś mówię, to mi nos zawsze tak, takie coś robi, nie?
IPPIX 14 subskrybuje 11 miesięcy.
I nie mogę się jakby, jak ja oglądam swoje TikToki, to ja patrzę na nos. Ale oglądałam Menders, bo Menders jest w sumie chyba już jedyną osobą, którą oglądam na Twitchu. I zwróciłam uwagę, że jak ona mówi, to też czasem nos tak, wiesz, robi, nie? I to jest takie okej, nie tylko ja, jesteśmy w tym razem. Wy to audio chcecie jako zestaw z konkretnego sklepu jakoś, czy może być na przykład z Macji czy innej firmy głośniki z jednej? Chyba chcę i wszystko jeden zestaw, czy TikToki i ja nie mogę.
Nie drzyj się! Proszę cię, nie drzyj się.
Pasuje do auta.
Państwo to takiej rzeki.
Chyba tak, chyba tak. Stolica Niamy jest tam.
Kote.
Co takie żywioł?
Kot na... Nie no! Luna!
<laughs> Nie wiem, to by było złoto, jakby Mateusz takiego dał.
No, taka kropka nad i w tym meczu.
Magika. A tam, bo to oni mieli pomysł, żeby po prostu podejść kontakt i ten flash tak trochę ich w sumie im popsuł, bo oni stali, a mi nie było jak do kaczek. Nie?
Jestem nieuczesana, Diables jest do bana, Wronek go pobił i teraz nic nie zarobił i ja teraz gram Fortnite'a, będę robiła skina do Pajka. Patrzcie, jakie to jest duże. Dotąd mi sięga. Czy ja mogę wam porównać mój komputer? Oj! Nie! O, cieszę się, że rządzicie światem, wiecie, mężczyźni, niesamowity gatunek, wow, ponadprzeciętne jednostki, ale się czuję teraz useless, ale super jest bycie mężczyzną, kochani. Na każde domostwo jeden mężczyzna jest przewidziany. Ja pierdziu, dobra. Wiecie, co jest najlepsze w zadaniu kółko i krzyżyk, nie? Było tak, był Łatwo Gang, ktoś tam, ja i Kinder, nie? I Kinder do mnie po tym zadaniu mówi, że ej, a zauważyłaś, że jakoś dziwnie były poprzestawiane rzeczy nagle? A tak mówię, ale jak to? <laughs> A mówi, no, wychodziłoby na to, że albo ty, albo Łatwo Gang pomieszali się. Tak mówię, wiesz co, mi się tak tam wszystko pomieszało, że to mogłam być ja. <laughs> Bo to było najgorsze zadanie ze mną, ja nic nie wiedziałam. Trzeci sabotaż. I kumasz, to był dzień, kiedy Kinder wyleciał. <laughs> Bo to był dzień z balonami.
GG.
A! Jest!
Dawaj, dojeżdżaj.
Masz coś spiąć może górę? No chciałam spiąć, to mi chłopak mówi, że brzydko wyglądam. Jakie sadełko mu urosło. No, kochani, szybka kuracja. Pa! I patrz, więcej w łebku jest teraz.
Patrz kotek tam. Czekaj.
<laughs> W Portugalii jest siu. Nie no, ale Cristiano Ronaldo jest z Madrytu, nie? Górę już nosiłam na off-streamie, bo wiedziałam, że jesteście hejterami i będziecie się śmiać. Łonaj kotek, masz VIPa, łonaj kotek, masz VIPa. Grałeś sobie do spodni czy pampersy ubrałaś? Nie, takie mają być. Jakbym chciała dresy zwykłe, obcisłe, czy jakieś średnio duże, to bym poszła do pierwszego lepszego sklepu i wszędzie takie znajdę. Ja chciałam takie duże i kochani, uwaga, teraz góra.
Macie być mili. Każdy gracz Lola ogląda ze świniami.
Masz, przygotowany
<laughs>
Ja nie chcę streamować, pomocy!
jestem, żeby nie spierdolił, ona na łańcuchu ma obecnie.
Ja nie chcę streamować, dajcie mi k***a żyć, proszę.
Ale się spierdolił, nie?
Nie chcę, nie.
Zwierzak, kurde, przestań, chodź, idziemy.
Ludzie, ludzie pomocy!
Hi, ha, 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 hu, hu, he, he, hu, hu, hi, hi, ha, ha, hi, hi, he, he, hu, hu, ha, ha. Life is... Ja powiem szczerze, że mam zwykłe 15 Pro i fakt, że zaciął się już dwa razy, znaczy i tak lekko, ale wiesz, to jest 15 Pro. Dawid, nie, Dawid, nie, Dawid, mam streama, Dawid, mam streama, Dawid, mam streama, przestań, Dawid, mam streama, nie, Dawid, Dawid, nie, Dawid, Dawid, nie, Dawid, nie, Dawid, Dawid, ja się malowała.
Już nie masz streama.
Pamiętajcie, że kosmetyki są dla ludzi, a nie dla kobiet. Znaczy... Tam jeszcze interesuje ten taki wyciągnik, co pokazywałam na początku streama.
Właśnie wrócili, wywrócili, nagrałeś to?
Co?
Wrócili się tam.
Wywróciliście? Nie wiem, czy było widać.
Czekaj, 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 czekaj. Cii, będę mówił, będę mówił. Będę mówił! Cii. Karolina!
Nie mogę... <laughs> Nie, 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 nie. Nie.
Ja ściągnęłam, bo nie wiem w sumie czemu. <laughs> Dobra.
No, dajmy sobie chwilę, dajmy sobie chwilę, mamy czas, mamy tutaj cały tydzień, możemy tu siedzieć.
Jezu! Ej, nie zauważyłam cię!
Przestraszyłaś się go?
Ja tutaj siedzę.
Widać? Widać?
No, dawaj. Dasz radę?
Biszkopcik je. What? No i co teraz, Racuch? Ej, ogarnął Dawid! Nie umiem, nie dam rady urwać tej butelki, wiesz? Znaczy... O.